Sąd Najwyższy, opiniując projekty ustaw dotyczące związków partnerskich, wypowiedział się w następujący sposób. Oto konstytucja naszego kraju preferuje związki małżeńskie trwałe, związki małżeńskie rozumiane jako trwały związek mężczyzny i kobiety. Wydaje się to być dość silnym argumentem na rzecz tych opinii, które wyraził m.in. poseł Gowin, minister Gowin i grupa zwana w Platformie konserwatywnym skrzydłem, której on ma w domniemaniu przewodzić. Cała ta gorąca dyskusja, która trwa wokół tych kwestii przez ostatnie dni, zawiera, jak to niestety często u nas bywa, więcej emocji niż rzetelnych argumentów. Moja wypowiedź w tej materii nie będzie dotyczyła bezpośrednio tych projektów ustaw, jakichś za lub przeciw w tej materii. Raczej jest refleksją na kanwie tego wszystkiego, co jest związane z próbami uporządkowania życia społecznego w jego podstawowym wymiarze, czyli tych najbardziej pierwotnych relacji, które tradycyjnie zwiemy relacjami małżeńskimi bądź jakimiś alternatywnymi związkami, do tej pory zwanymi związkami nieformalnymi, konkubinatami, etc. Ta moja refleksja na marginesie jest związana z wiarą bądź niewiarą, jaką współczesny człowiek w sobie dzisiaj nosi. Tym rodzajem wiary lub niewiary, który odnosi się do naszych możliwości. Czy człowiek współczesny wierzy dzisiaj w to, że potrafi, że jest zdolny do tego, aby budować trwałe relacje międzyludzkie? Czy przypadkiem nie jest tak, że i w tej dziedzinie ulegliśmy głębokiemu lękowi, głębokiej frustracji, głębokiej niewierze w to, że jesteśmy zdolni budować takie relacje międzyludzkie, w których wierność jest cnotą przewodnią, najwyższą, jest wyrazem szlachetności człowieka. Często odnoszę wrażenie, że człowiek współczesny dzisiaj nie wierzy w swoją szlachetność, nie wierzy w swoją zdolność do wierności, a wciąż pozostaje pod wpływem silnego lęku i obawy, jaka jest związana z ludzką słabością, także W tym, co dotyczy naszej wierności. Każda epoka ma swojego ducha. Wydaje mi się, że duch naszej epoki, ten, który owładnął naszymi sercami i umysłami, jest przede wszystkim duchem lęku. Lęku, który sprawia, że nie wierzymy między innymi w to, że potrafimy w relacjach międzyludzkich być wierni. I kiedy tego ducha zderzymy z duchem Ewangelii, z wymaganiami, czy też głoszoną Ewangelią przez Pana Jezusa, to musimy popaść w jakiś rodzaj konfuzji, przynajmniej zastanowienia, które będzie dotyczyło takiego pytania: czy Pan Jezus żąda od nas rzeczy niemożliwych? Czy kiedy mówi o wierności małżeńskiej, nierozerwalności małżeńskiej, o relacjach, w których nie wolno bawić się drugim człowiekiem, nie wolno go w żaden sposób używać jako środka w realizacji jakiegokolwiek celu, kiedy mówi nam, że gdyby ktoś stał się przyczyną zgorszenia jednego z tych braci najmniejszych, lepiej byłoby komuś takiemu przywiązać kamień młyński do szyi, wrzucić go w morze. Czy te wszystkie wymagania są ponad nasze siły? Czy przypadkiem nie jest tak, że zapatrzeni w własną słabość, w własny pępek, a może jeszcze potrzeb kogo innego, zasłuchani w potrzeb kogo innego, straciliśmy wiarę we własną szlachetność, we własną zdolność do bycia wiernymi komukolwiek, czemukolwiek.